Odkryłam, że nauczyciel mojej córki zniszczył jej dzieciństwo, a z powodu jego wpływu w lokalnej społeczności nie mogłam go po prostu zgłosić. Musiałam sięgnąć po ekstremalne środki, aby zawalczyć o sprawiedliwość. Gdy moja córka Zosia miała 13 lat, nagle zaczęła z niezwykłym entuzjazmem podchodzić do chodzenia do szkoły. To była ta sama dziewczynka, która 2 tygodnie wcześniej udawała, że jest śmiertelnie chora, aby tylko opuścić lekcję. Naturalnie zapytałam ją, skąd ta zmiana. Och, mam teraz pana Nowaka od historii. Każda jego lekcja jest super ciekawa. Uśmiechnęłam się, ciesząc się, że w końcu przestała nienawidzić szkoły. Nie myślałam o tym zbyt wiele, aż do tygodnia później, kiedy Zosia zaczęła nastawiać budzik 30 minut wcześniej, tylko po to, by wybrać idealny, słodki strój. To nie tak, że Zosia nigdy nie dbała o swój wygląd, ale zawsze wystarczało jej włożenie pierwszej czystej rzeczy z szafy. Pamiętam, jak zapytałam ją, czy próbuje zaimponować jakiemuś chłopcu, w którym się podkochuje, a jej twarz stała się kompletnie czerwona. Nie mów tak, mamo, krzyknęła. Wtedy stałam się naprawdę podejrzliwa. Zaczęłam uważniej przyglądać się jej typowym nastoletnim wahaniom nastroju i zdałam sobie sprawę, że zawsze były one związane z panem Nowakiem. Nigdy by się do tego nie przyznała, ale zauważyłam takie rzeczy jak to, że jeśli pan Nowak pochwalił jej projekt, unosiła się po domu przez wiele godzin. Ale jeśli pan Nowak nie zwrócił na nią większej uwagi tego dnia, ledwo się odzywała i grzebała w talerzu podczas kolacji. Wtedy ją przetestowałam. W subtelny sposób powiedziałam, myślałam o tym, żeby przenieść cię z klasy pana Nowaka. Myślę, że byłoby dobrze, gdybyś. Nie dokończyłam. Wpatrywała się we mnie pustym wzrokiem. Dlaczego? Zapytała cicho. Cisza, która zapadła, była ogłuszająca. No nie powiedziała ani słowa więcej, po prostu wstała i poszła prosto do swojego pokoju, wyciągając telefon, żeby do kogoś napisać, zanim jeszcze dotarła na schody. Teraz byłam już ekstremalnie zaniepokojona. Tej nocy, gdy Zosia już spała, zakradłam się do jej pokoju i przeszukałam jej telefon. Wiem, że to było ogromne naruszenie prywatności, ale czułam, że nie mam wyboru. Miałam przeczucie, że jest w niebezpieczeństwie. Przeczesałam każdą aplikację do przesyłania wiadomości, szukając czegokolwiek związanego z panem Nowakiem i wtedy to znalazłam. Zobacz tutaj finał.